I tu znowu ja, czyli Geralt, który teraz prowadzi całą resztę przez kanały prosto do portu.
No?
To chodź. Fantastycznie schematy.
Dziękuję, że nam pomagasz.
Nie ma o czym mówić, naprawdę.
Jest. Nawet nie wiesz, jakie to ważne. Mieć w tym pieprzonym mieście kogoś, na kim mogę polegać.
Spokojnie, wkrótce będzie po wszystkim.
Mhm. Już wkrótce. Daruję ci. No?
Chwila. Mam telefon. Jakiś Alior Bank dzwoni do mnie, nie wiem czego chcą. Pewnie kasy. Oho. Ja tutaj mam dostateczną... A właśnie, ten miecz ich. Broń stalowa, czyli przeciwko ludziskom.
Już po tobie!
Bez sensu, nawet schematu nie dali. Nie tędy.
O, schemat. Opłaca się zaglądać wszędzie. Naprawdę.
Cholera, nie przejdziemy. Wszystko na marne.
Spokojnie, może jest inna droga. Biblioteka?
Patrz! Wiersze Gonzala de Verseo, kroniki Jakuba z Varazze, niesamowite, same białe kruki.
Wrócimy po nie potem.
Nie, nie wrócimy. Odpływam dziś z Novigradu, pamiętasz?
Pamiętam, ale ciężko mi to przyjąć do wiadomości.
Chodź, musimy się śpieszyć.
Chyba wszystko mamy załatwione.
Triss, znalazłem wyjście.
Ach, już myślałam, że wszystko szlag trafi.
Alkatest, czy alkest, czy jak to się nazywa, no to alkohol, tak? To też nam do mikstur potrzebne, także jest spoko.
Słyszysz?
Malowniczo. Nie dziwię się, że tyle tu było szczurów.
Kto tu wrzuca te wszystkie trupy?
Jesteśmy pod rynkiem, tuż koło siedziby Tasaka. To pewnie nie jest przypadkowa zbieżność.
No tak, jego dłużnicy mieli skłonność do znikania bez śladu.
Wszystko w porządku?
Mam pokąsane stopy i łydki, ale to nic.
Musisz oczyścić te rany, inaczej wda się zakażenie.
Później, Geralt. Najpierw znajdźmy wyjście do portu.
Ale rzeczy. Ile schematów.
Rany tylko w okolicach szyi i karku.
No?
A tu manuskrypt, olej przeciwko ogrowatym, no ja nie wiem, ale mi się wydaje, że miałem już. Będzie kima jakaś pewnie. O Jezu. A jak już tutaj jesteśmy w alchemii, bo tyle rzeczy mamy, pełnia. Co to jest? Zwiększa maksymalną... Ale my tego dostaliśmy. Zwiększa maksymalną żywotność. Na pewno się przyda. Ulepszona pełnia. Też się na pewno przyda.
Latarnia wciąż się pali. Zginęli niedawno. Od ugryzień w szyję.
<laughs> Zablokował się Geralt.
To Kataka!
Co?
Wampir, uważaj na jad!
W kanałach jest zawsze tyle atrakcji?
Mhm, całe szczęście.
Szczęście?
Dzięki temu mam stałe źródło utrzymania. No chodźmy.
Słyszysz? Mewy! Udało nam się! Chodź, musimy przygotować statki, zanim łowcy z wietrz...
Wreszcie. Ile się można plątać po kanałach?
Miałeś czas się rozejrzeć jak statek.
A daj spokój. Podła krypa. Drewno zbutwiałe. Żagle drą się jak stare gacie.
Do Koviru dopłyniemy?
O ile nie będzie sztormów.
To dam znać reszcie, żeby przyszli.
Pomóc ci jakoś? Mogę zagrać na skrzypcach. Albo skoczyć po kwiaty i czekoladki.
O czym ty pieprzysz?
Jak to? Nie mów, że nie będziesz błagać Triss, żeby nie odpływała.
Co cię to w ogóle obchodzi?
Lubię romantyczne historie, zwłaszcza te ze szczęśliwym zakończeniem. Żyli długo i...
Łowcy! Łowcy idą!
Na statek! Żywcem ich!
Przypomina mi się młodość.
Chwila, no.
Trzymajcie się w kupie! Rozkaz!
Wyglądam ci na czarownicę? Przypomina mi się młodość.
Gin, durniu!
Dijkstranie, nie wiem jak ci...
Nie ma czasu na grzeczności. Właźcie na statek.
Jeszcze tylko jedno pożegnanie. Dziękuję. Nigdy nie zapomnę, co dla mnie zrobiłeś i co nas łączyło.
Pocałuj ją.
Zostań ze mną.
Geralt, nie wracajmy do tego, a już zwłaszcza nie tu i nie teraz.
Pani Merigold, musimy odbijać!
Proszę.
Mieliśmy swoją szansę, ale jej nie wykorzystaliśmy.
Ja kocham cię.
Pani Merigold, luzujemy cumy!
A mógł dać te czekoladki i zagrać na skrzypcach, cachnie? Może by coś zdziałał wtedy. Jakieś dłuto, kucie, rzeźby, coś.
No, brachu, przynajmniej spróbowałeś. Też kiedyś dostałem kosza od czarodziejki. Opowiedzieć ci?
Opowiedz, co mi szkodzi.
Jak wiesz, smaliłem kiedyś cholewki do Filipy Eilhart, jak jeszcze oboje służyliśmy Redanii. Wyperfumowałem się jak kurwa na upał, założyłem dublet w pionowe pasy, bo wiesz, wyszczeplają. No i mówię jej, Filipa, tyle nas łączy, te sprawy. I wiesz co ona na to?
Że pionowe pasy jednak nie dość wyszczuplają?
Nie, że... Geralt, odwróć się.
Nie jestem w nastroju na żarty.
Nie, poważnie, odwróć się.
Triss? Myślałem, że...
Ja też, ale zmieniłam zdanie.
Dziękuję. Bardzo dziękuję.
Dijkstra, nie obraź się, ale...
Znikam, już mnie nie ma.
Chodźmy stąd. Gdzieś, skąd będzie widać statki.
Prowadź.
Ja postąpiłem bardzo samolubnie. Ale nie wiem, co zrobić, żeby ona była w Kaer Morhen później. A bardzo bym chciał.
Już ich chyba nie dorwą, co?
Nie, możesz przestać się przejmować, naprawdę.
Masz rację. Po prostu trudno mi uwierzyć, że już po wszystkim. Marzyłam o tej chwili od miesięcy.
Tak to sobie wyobrażałaś?
Nie, wyobrażałam sobie, że będę na statku razem z resztą. A ty co najwyżej machasz mi z brzegu chusteczką.
Mam nadzieję, że nie żałujesz, że sprawy potoczyły się inaczej.
Cóż, Kovir jest ponoć piękny o tej porze roku. Ale jednak wolę ciebie.
Nie dziwne, też jestem piękny o tej porze roku.
Bardzo. Może jeszcze kiedyś tam popłyniemy, jak już będzie po wszystkim.
To by oznaczało bale, bankiety, biesiady i inne nudne rzeczy na B.
Mhm. Ale też baldachimy, balsamy, bajaderki. Odkułbyś sobie lata spania po krzakach i kąpania się w górskich strumieniach.
Brzmi kusząco, ale nie musiałbym rezygnować z wiedźmiństwa.
Nie, brałbyś może czasem zlecenia na jakieś potwory, żeby nie wyjść z formy. Tylko niezbyt groźne, żebym się nie musiała za bardzo martwić. A ja czekałabym na ciebie.
Niech zgadnę, z kolacją przy świecach?
Przy świecach, ale w łóżku. Chociaż tak naprawdę możemy się obejść bez świec i bez łóżka.
I znowu kucie. Oby teraz nie przyszli łowcy czarownic i nie pokarali nas za nierząd.
Patrz, wysyłają nam coś. Jakiś sygnał. H, L, A, K, B, R. Chl... Chlagbr? Jest bez sensu.
To kod. Czego się spodziewałeś?
Dziękuję, Geralt, za to i za to, co mi powiedziałeś w porcie.
Powinienem był ci to powiedzieć już dawno temu.
To co teraz? Bo boję się, że na żyli długo i szczęśliwie jest jeszcze za wcześnie.
Jadę szukać Ciri. Jestem już blisko. Albo jej, albo kogoś, kto wie, co się z nią stało.
Gdzie się spotkamy?
Przychodzi mi do głowy tylko jedno miejsce, gdzie wiedźmini i czarodziejki są mile widziani.
Kaer Morhen. Dawno mnie tam nie było. Zatem do zobaczenia. Będę tęsknić. Bardzo.
Ja też. Woda kolońska, ostry pot i końska maść na ból stawów.
Dijkstra.
Dijkstra.
Ach, te wiedźmińskie zmysły. Nic się przed wami nie ukryje.
Przed tobą też, jak widzę. Odczepisz się kiedyś ode mnie?
Kiedyś, jak już nie będziesz mi potrzebny.
Ach, Dijkstra, co ty znowu knujesz?
Jak myślisz, ilu razem uratowaliśmy czarodziejów?
Nie wiem, nie liczyłem. Może ze trzydziestu.
A ilu ich zostało na całej północy? Ilu zostało alchemików, zielarzy, guślarzy? Dwa tysiące? Trzy?
A co, robisz spis powszechny?
Nie, martwię się. W Novigradzie byliśmy my, ale kto uratuje czarodziejów z Rinde, Ban Ard, Ard Carraigh, Gulety? Wiesz przecież, że Radowid nie spocznie, póki ich wszystkich nie pozabija. Wszystkich. Łącznie z Yennefer i Triss.
Wzruszająca mowa. A teraz do rzeczy. Po co mi to opowiadasz?
Bo chcę, żebyś mi pomógł zabić Radowida.
Mam uwierzyć, że aż tak przejąłeś się losem czarodziejów?
Przejąłem się, ale nie dlatego, że mam wrażliwe serce. To prawda. Dla mnie te prześladowania to przede wszystkim symptom poważniejszego problemu. Redanią rządzi szaleniec. Służyłem ojcu Radowida, Wizimirowi, dwadzieścia lat z okładem. Razem zamieniliśmy Redanię w najpotężniejsze królestwo północy. A wiesz, co decydowało o jego sile?
Wojsko, jak mniemam.
No i właśnie głupio mnie masz. Zwołać pospolite ruszenie, podburzyć chłopów, by postawili swoje kosy na sztorc. Co to za sztuka? Ciężej zbudować silne państwo ze zdrową gospodarką, manufakturami, z potężnymi sojuszami, prężną nauką, z niezależnymi sądami wydającymi sprawiedliwe wyroki. Wizimirowi i mnie się to udało. Po latach kurewsko ciężkiej pracy. Nie mam zamiaru patrzeć z założonymi rękoma, jak ten gnojek to zaprzepaszcza. Radowid srogi. Bezmyślny raczej. Ach.
Ja bym chętnie go zabił.
Geralt.
No ale mam tylko taką odpowiedź do wzięcia.
Nie zabijam królów, wbrew temu, co głoszą plotki.
Wiem. Proszę tylko o pomoc w zorganizowaniu zamachu. Cios zada kto inny.
Mnie się widzi.
Nie wiem, może nikt ci jeszcze nie powiedział, ale wiedźmini są neutralni, więc...
Gówno prawda. To wygodna wymówka, za którą się chowacie, kiedy robi się gorąco. A teraz zrobiło się bardzo, bardzo gorąco. Stosy płoną dosłownie w każdym mieście. Dla czarodziejów, w tym także dla twoich przyjaciółek. Dla wszystkich nieludzi. Pewnie wkrótce też dla wiedźminów. Jesteś pewien, że chcesz takiej północy?
Zara tam Korwina wrzuci jeszcze.
Rozumiem. Zabić króla to w końcu nie kontrakt na Neckera. Przemyśl dobrze, co powiedziałem. A jeśli uznasz, że zamiast płynąć jak gówno z nurtem historii, jednak chcesz zmienić jej bieg, to przyjdź do Passiflory na poddasze. Będę tam czekał razem z kompanią.
Zastanowię się.
Bywaj, Geralt.
No i tak. Kierunek Skellige. Ale my na razie nie. My jeszcze mamy tu tyle rzeczy do zrobienia. Pierwsza sprawa to jest to, że my ten spisek pewnie zrobimy. Ale pierw zrobimy jeszcze k, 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 coś takiego. Tak, kabaret. Mm, ale zanim zrobimy ten kabaret, to udamy się na ryneczek Lidla, tak sobie zrobić w końcu ten nowy rynsztunek szkoły cechu kota, bo mamy przecież już wszystkie te składniki i mamy, chyba wszystkie składniki mamy, na pewno mamy, na pewno mamy poziom adekwatny i chyba musimy chwilę poczekać. Medytacja do tej siódmej godziny, myślę, że to starczy. I tu ja się z wami pożegnam, a będziemy już robić w nowym odcinku cały nasz rynsztunek. Narka, hej.